Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Opony używane i ich stan po jakimś tam czasie i przebiegu. Tym razem całoroczne Vredesteiny Quatrac Pro, czyli dokładnie te same, co miałem na Maździe. Ja kupiłem w roku 19, tutaj widz kupił w 2020 i jeździły na Hondzie CR-V i zrobiły praktycznie ten sam przebieg, około 40 tysięcy kilometrów, to znaczy ten sam co u mnie. Widz, zaraz zobaczycie w mailu, pisze, że ma produkcję filipińską, aż odszukałem swój filmik sprzed 6 lat i ja miałem produkcję węgierską. I tu jeszcze mój filmik, jak miały 3,5 roku, 37 tysięcy. Ostatecznie wrzuciłem je, jak miały 4 lata i chyba no 40 parę tysięcy jakoś. No i u mnie wyglądały tak, czyli złom. Fotki wysyła nam Paweł. Dzień dobry, podsyłam informacyjnie po 35 tysiącach, ale potem dosłał drugiego maila z korektą, że się pomylił w obliczeniach, że to jest ponad 40 tysięcy. Quatrac Pro 225 65 17, opony założone w 2021 i tu się też pomylił, to był 2020, pisze, do Hondy CR-V 2.4, czyli jak rozumiem wersja amerykańska. Nierotowane, przebieg około i tu też właśnie nie 36, tylko 40 parę tysięcy. Bieżnik w tym momencie 4 mm przód, 6 mm tył. Co ciekawe, te się nadają do kosza, tak jak i u mnie. Natomiast widz Paweł dalej trzyma się opon całorocznych, ale tym razem będą to Yokohamy Geolandar CV4S. Nawet nie wiedziałem, że jest taki model. Bieżnik 1 cm, wow, zobaczcie ile mięsa. Dosyć masywnie zbudowana produkcja Filipiny. Aha, to chyba pisał o tych Yokohamach, że Filipiny, a nie o tych Vredesteinach. Pierwsze wrażenia pozytywne. Podczas jazdy na mokrym jest cicho, komfortowo, hamowanie, jazda w zakrętach pewna. Testujemy, pozdrawiam, no to będziemy czekać na kolejne fotki. No to mamy Quatraki, tutaj z boku elegancko. No i to, jak rozumiem, jest opona tylna, bo wygląda całkiem nieźle. Nie ma jakichś większych spękań. No i ostre krawędzie klocków. No ale tutaj już jest gnój, dokładnie tak jak u mnie. Identycznie spękane. Pokiereszowane.
No i tutaj też chyba opona tylna. A raczej na pewno, bo wygląda bardzo dobrze. Ja raz rotowałem chyba z tego co pamiętam, czy dwa razy. Także u mnie i przód, chyba dwa razy. Także u mnie i przód, i tył wyglądał beznadziejnie. Czyli ewidentnie zobaczcie, jak na przedniej osi opony dużo bardziej się męczą. Tutaj też elegancko. Tutaj jest bardzo dobrze. Ale bliżej środka już chyba trochę gorzej. Ciekawa sprawa. Zwykle to krawędź dostaje bardziej po tyłku, a tutaj jest wrażenie, że środek. Tutaj fotka troszeczkę niewyraźna, ale widać też, że z przedniej osi stan słaby. A tutaj nie wiem, ale czy to jest przednia oś? Być może. Albo raczej tył, bo jeszcze jest sporo bieżnika. A pisał, że na przodzie zostało tylko 4 mm. No i oto jego nowe Yokohamy. Ciekawa sprawa. Tyle bieżnika, 1 cm. Widać, że bardzo dużo tego mięsa. Yokohama. Obrócę fotkę. Geolandar CV4S 225 65 17. Czy ona nie wygląda jak zimówka? Może ja bym sobie strzelił takie do CRV-ki. Nie no, mięsa naprawdę dużo. 1 centymetr, a na tych moich zimówkach, to zimówki zwykle mają dużo mięsa, a te moje chińskie zimówki to tak ino ino. Tam chyba nawet 7 mm nie było. Dzięki, trzymajcie się.